Straż Marszałkowska interweniowała wobec grupy posłów PiS, którzy 6 sierpnia świętowali zaprzysiężenie Karola Nawrockiego. Donosi w poniedziałek Rzeczpospolita. To nie pierwszy taki eksces w tej kadencji parlamentu. Tylko w tym roku politycy kilka razy byli przyłapywani pod wpływem alkoholu. Dochodziło też do poważniejszych incydentów. W centrum dwóch wielkich awantur znalazł się poseł PiS Dariusz Matecki. W tej kadencji marszałek Szymon Hołownia i Straż Marszałkowska wyjątkowo często interweniują po niewłaściwym zachowaniu polityków. Marszałek musiał m.in. wyprosić z sali obrad posła Konfederacji Ryszarda Wilka. Polityk, podobnie jak wcześniej Andrzej Szejna, przyznał się, że miał problem z alkoholem. Wyciekło też nagranie z senatorem Lewicy Maciejem Kopcem, który pod wpływem alkoholu zachowywał się bardzo wulgarnie. Media opisywały również starcie Łukasza Mejzy, PiS, z senatorem niezależnym Wadimem Tyszkiewiczem, którego nazwał chorym psychicznie oszustem. W centrum dwóch wielkich awantur stanął z kolei poseł PiS Dariusz Matecki. Poseł Ryszard Wilk zwrócił na siebie uwagę opinii publicznej, gdy 20 lutego 2025 podczas wystąpienia premiera Tuska zaczął pokrzykiwać w kierunku szefa rządu. Ostatecznie marszałek Hołownia wyprosił go z sali posiedzeń. Następnego dnia konfederata przyznał, że zmaga się z chorobą alkoholową. Za swoje zachowanie musiał zapłacić 4000 zł kary. Wyciekło nagranie z Maciejem Kopcem 25 lutego 2025 roku. Opisaliśmy historię senatora Lewicy Macieja Kopca, który upił się w towarzystwie kolegów z Konfederacji. Nagranie z sejmowego baru hotelowego szybko pojawiło się w sieci. Zem śpikana przestępco, mówił na nagraniu polityk Nowej Lewicy, będąc pod wpływem alkoholu. Władze klubu przeprowadziły z parlamentarzystą rozmowę dyscyplinującą. Nie było żadnej innej formy kary, bo dzień po zdarzeniu miał przeprosić wszystkie osoby, które obraził na nagraniu. W efekcie nie złożyły one wniosku do marszałka. Andrzej Szejna przyznał się do choroby alkoholowej, jak pisała w marcu 2025 roku Wirtualna Polska, wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna z Lewicy miał być wielokrotnie nietrzeźwy podczas pracy w Sejmie. Wiceminister przyznał, że mierzył się z problemem nadużywania alkoholu, ale odzyskał kontrolę nad zdrowiem. Wszystkich, których dotknął mój problem, przepraszam, napisał w oświadczeniu. Dariusz Matecki zaatakowany przez pijanego gościa w Sejmie w maju 2025 roku. Na terenie polskiego parlamentu doszło do nocnej awantury między dwoma posłami PiS oraz gościem jednego z posłów. Dariusz Matecki miał zostać zaatakowany przez nietrzeźwego i agresywnego mężczyznę, który go uderzył. Jem sobie spokojnie zupę, rozmawiając z posłami PiS i Konfederacji i nagle podchodzi do mnie z pełną agresją jakiś człowiek, krzycząc, że Ziobro to sam i pyta, czy mam coś przeciwko, informował Matecki. W obronie członka PiS miał stanąć jego partyjny kolega Krzysztof Ciecióra. Interweniowała Straż Marszałkowska, na miejsce wezwano też policję.
54-letni napastnik miał promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Usłyszał zarzuty dotyczące naruszenia nietykalności cielesnej. Według Szymona Hołowni mężczyzna miał być gościem jednego z posłów PiS. Łukasz Mejza ściął się z Wadimem Tyszkiewiczem we wrześniu 2010 roku. Opisywaliśmy scysję, do której miało dojść między Łukaszem Mejzą a Wadimem Tyszkiewiczem. Nie trzymasz ciśnienia, dziadku, jesteś chorym psychicznie oszustem. Tak Mejza miał zwrócić się do Tyszkiewicza w restauracji w nowym domu poselskim. Polityk Zjednoczonej Prawicy twierdził, że to on został zaczepiony przez senatora niezależnego i postanowił się bronić. Nie wiadomo, czy wyciągnięto z tego konsekwencje. Straż Marszałkowska podeszła do posłów PiS. Rzeczpospolita 10 października 2025 roku ujawniła incydent, do którego doszło na terenie Sejmu 6 sierpnia tego roku. Posłowie PiS, w tym Dariusz Matecki, hucznie uczcili objęcie urzędu przez Karola Nawrockiego. W czasie spotkania śpiewali piosenkę o karach więzienia dla polityków rządzącej większości. Staszek Stanisław Gawłowski Tana Piątka, Tomek Tomasz Grodzki Tadezo Dycha, a dwudziestka dla Giertycha Roman Giertych. Posłowie mieli zaprezentować piosenkę w obecności senatora Platformy Obywatelskiej Tomasza Grodzkiego. Dariusz Matecki przekonuje, że posłowie PiS spokojnie siedzieli przy stoliku, śpiewając piosenkę, gdy nagle zostali zaatakowani przez grupę kobiet, wśród których była senator Ewa Matecka z Platformy Obywatelskiej. Według jego relacji obie strony wymieniły się okrzykami, po czym kobiety odeszły, a do stolika podeszli członkowie Straży Marszałkowskiej, by wyjaśnić sytuację. Wadim Tyszkiewicz komentuje sprawę Mateckiego. Inaczej sprawę komentuje senator Wadim Tyszkiewicz. Polityk napisał na Facebooku, że grupa osób pod przewodnictwem Mateckiego, wspierana przez posła PiS Łukasza Mejzę, świętując zwycięstwo i zaprzysiężenie Nawrockiego, zaatakowała senatorki koalicji 15 października wulgarnymi słowami. Według jego relacji politycy PiS m.in. prowokowali, wyzywali i obrażali kobiety. Szymon Hołownia chciał sprawdzać posłów alkomatem. Szymon Hołownia w lutym 2025 roku obiecywał, że będzie kontrolować posłów alkomatami i karać nietrzeźwych. Jednak do tej pory pomysł nie wszedł w życie. W myśl obowiązującego regulaminu Sejmu marszałek nie może zrobić wiele. Maksymalna kara finansowa, jaką może nałożyć, to ok, ponad 20 tysięcy złotych.